Cześć! Dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o dmuchawie Milwaukee. Jeżeli jesteście ciekawi mojego zdania, zapraszam do oglądania. No dobra, to zaczynamy. Dzisiaj krótko na temat tej dmuchawy. Ta dmuchawa to jest model M18 FBL, dokładnie tak to się nazywa. W zestawie występuje oczywiście bez baterii, w pudełeczku. Ta rura przednia jest odpięta. Zaraz Wam powiem, jaka jest moc i tak dalej. Ściągnę to po prostu z strony internetowej, a później powiem Wam odczucia swoje, bo już troszeczkę u mnie popracowała. Jeżeli chodzi o dane techniczne, pozwolę sobie ściągnąć troszeczkę z strony internetowej. Jak widzicie, prędkość powietrza chyba maksymalna to jest 193 km na godzinę. Na pierwszym programie, czyli tym żółwiu, to mamy podane w metrach sześciennych na minutę, czyli jest to 8,75, a na drugim programie, czyli tym zającu, 12,7 metra sześciennego na minutę. Tak to wygląda. Pokażę Wam, jak to z bliska wygląda. Jest już troszeczkę zniszczona. No niestety wala się ona po budowach, w samochodzie. Porysowana jest troszeczkę, no ale co zrobić? Wiecie, no to maszyna, która po prostu pracuje na siebie. Także tutaj nie ma co patrzeć na zarysowania. Ona po prostu ma dobrze, dobrze funkcjonować. No ale widzicie, tak to wygląda pracy prawie rok czasu za sobą i naprawdę, naprawdę mocno, mocno jej używamy. Jeżeli chodzi o zasilanie, ja używam 3 baterii. Nie będę tu się bardzo rozwodził, bo nie robiłem żadnych testów, ile jaka bateria wytrzymuje. Najczęściej używamy te 5,5, bo one mają po prostu pełną moc. Ta 12 zresztą tak samo, ale 12 głównie używam do pilarki, bo po prostu przy 12 już ta dmuchawa, przy 12 już ta dmuchawa jest ciężka, a sama w sobie waży ponad 3 kg, 3,3 chyba kilograma dokładnie. Także wiecie, dochodzi bateryjka, pionka i już jest 4,5 kg, także tyle wystarczy, nie ma co przesadzać. Ja używam tych 5,5, bo po prostu mają większą moc. No i tyle. A jeżeli chodzi o używanie, czy piątka, czy 5,5, czy 12, to wiecie, po prostu one im większa, tym po prostu troszeczkę więcej waży i najzwyczajniej dłużej trzyma. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy dwa tryby. Włączymy sobie ten 5,5.
Bateria oczywiście naładowana. No i mamy dwa tryby. Widzicie, żółw oraz zając. Jak już się domyślacie, żółw to jest po prostu wolny tryb, a zając szybki. Możemy sobie regulować też za pomocą spustu, czy to na trybie żółwia, czy to na trybie zająca. Można sobie to fajnie dopasować do swojego zapotrzebowania, ile tam mocy akurat potrzebujecie. Jeżeli chodzi o w ogóle jakiekolwiek porównanie tej dmuchawy, ja wcześniej, jak sami widzieliście na wcześniejszych filmikach, używałem, zaraz Wam zresztą pokażę, takiej oto dmuchawy. Jest to dmuchawa bodajże z Castoramy, kupiona już jakiś też czas temu. Jest ona oczywiście spalinowa. Według mnie jest troszeczkę mocniejsza, to podejrzewam, że to jest tylko i wyłącznie przez to, że mamy tutaj taki dzióbek, który po prostu mocniej skupia nam to powietrze i to pewnie jest taka różnica, bo jeżeli chodzi o kilometry na godzinę bezpośrednio z dmuchawy, to podejrzewam, że są na podobnym poziomie. Nie wiem, czy tutaj można coś sobie takiego dorobić, żeby to jeszcze było mocniejsze. Podejrzewam, że raczej nie i Milwaukee pewnie tego zabrania, żeby ten silnik mocno nie spalić czy coś. Ale podejrzewam, że jakby była taka nakładka bardziej skupiająca, też by to fajnie dmuchało i jeszcze mocniej te wióry zdmuchiwało. Nie wiem, jak to będzie wyglądało z tą drugą dmuchawą. Jak sami wiecie, już wtedy na Milwaukee Tour testowałem już ją troszeczkę. Wtedy jeszcze nie było oficjalnych danych na temat mocy. Powiem szczerze, że teraz nie sprawdzałem nawet, ale podejrzewam, że będzie jeszcze mocniejsza niż ta, także może mi jeszcze przyjdzie ją przetestować. Zobaczymy, porównamy, jak ona ma się do tej dmuchawy. Jeżeli byście chcieli to przewozić jakoś lepiej czy coś, bo tutaj do tego żadnego pudełka nie ma, ale możemy tą dyszę też odpiąć. Zaraz Wam pokażę jak. Wystarczy tutaj ten przycisk nacisnąć. Wysuwamy to i mamy teraz dwie części. Jest to dużo wtedy łatwiejsze zapakować gdzieś do busa czy do samochodu i można to bardzo fajnie też transportować. Czy warto ją kupić? Jeżeli chodzi o używanie takiej dmuchawy na dachu, no to naprawdę polecam przede wszystkim elektryczne, dlatego że nie bawimy się z żadnym już paliwem i tak dalej. Wiecie, raz coś korka nie dokręci, czy rozleje na na urządzeniu, czy to pile spalinowej, czy właśnie na dmuchawie, wiecie, to paliwo później na membranach, wiadomo jak wygląda, czy olej od pilarki, oleje, paliwa i tak dalej. Później te wszystkie plamy na membranach wychodzą, klient później jest niezadowolony. Tutaj nie mamy tego problemu, bo po prostu jest to typowo dmuchawa elektryczna na baterie, które i tak już mamy w swoim portfolio, jeżeli używamy Milwaukee. Ja naprawdę jestem mega zadowolony. Może troszeczkę tutaj mocy tak na takie bardziej już mokre wióry i tak dalej brakuje. Jeżeli chodzi o cenę tej dmuchawy, kształtuje się ona w okolicach 1000 zł. Sprawdzałem teraz na Ceneo. Troszeczkę ona kosztuje, wiadomo, Milwaukee jest zawsze troszeczkę droższe od konkurencji, no ale tutaj jest duży plus, że i grupa docelowa to po prostu są profesjonaliści, także tutaj tych produktów ich nie dostaniemy w żadnych marketach budowlanych, co dla mnie jest naprawdę dużym, dużym plusem. Jeżeli chodzi o minusy, to powiem Wam tak, na rok prawie czasu pracy tego urządzenia ja żadnych tam minusów nie zobaczyłem. Tutaj ograniczeniami, jeżeli chodzi o tam długość czasu pracy, są tylko i wyłącznie baterie. Jeżeli mamy baterie naładowane i im większe, tym wiadomo dłużej ta dmuchawa chodzi na najwyższych obrotach. To tutaj, jeżeli już to mógłbym szukać jakiegoś ograniczenia, jak mamy jakieś małe baterie, no to wtedy jest już tutaj minus, bo trzeba te baterie w miarę często zmieniać. No ale przy piątkach 5,5 stanowczo ona wystarcza na zdmuchanie całego dachu za jednym razem. Tutaj nie ma z tym najmniejszego problemu. Jeżeli chodzi o taki smaczek, który ja bym chciał, no to mówię, może tyci jakby się przydało troszeczkę więcej mocy, właśnie tutaj nakładka jakaś, która by bardziej ten przepływ powietrza jeszcze bardziej zacieśniała i po prostu ta moc byłaby troszeczkę większa. Zobaczymy, jak to jest rozwiązane przy tej drugiej dmuchawie. Mam nadzieję, że jest troszeczkę więcej mocy, ale na typowo dekarskie sprawy ona mega, mega się sprawdza. To tyle w tym filmie. Podsumowując tak na koniec, ja bardzo, bardzo polecam tą dmuchawę w mojej firmie. Mega, mega się sprawdza. Myślę, że na każdym dachu też się sprawdzi. Mocą dorównuje tym dmuchawom spalinowym, a wiecie, nie musimy ciągać tego już paliwa na dach i dolewać. No i przede wszystkim ona jest lżejsza. Chłopaki sobie chwalą, także serdecznie Wam ją polecam. Jeżeli chcecie więcej filmów na temat takich urządzeń, z których korzystam, dajcie znać w komentarzu. No i to tyle. Jeżeli film się podobał, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. No i do następnego. Cześć!